Siema, jestem Nox. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie na Hypixelu. Ja już nie, ja nie wiem, czy mam bana, bo chyba miałem. Tak, jeszcze mam przez pięć dni, nawet nie wiem, dlaczego dostałem bana. Ale dobra, to zagrajmy może na CubeCrafcie i zagrajmy w na przykład Lucky Bloki. Ale no takie Skywars do... i jeszcze Lucky Bloki, czyli że zamiast skrzynek są Lucky Bloki. Bo na razie nie mam ochoty grać Survivala, a tak to może jutro będzie nowy odcinek. Gdzieś tak, nie wiem, może po trzynastej będzie? Nie wiem, może będę robił. <clears throat> No dobra. Trzy, dwie, jeden. Oj, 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 oj. O nie! Co to jest? O nie, co ja dostałem? Ale dobra. Mogę się wydostać jeszcze. Yy, kompas niepotrzebny. Oj, czekajcie, tylko zmienię sobie yy, głos trochę mniejszy, bo mnie ledwo co słychać, bo widziałem na ostatnim odcinku. Dobra. Mogę gdzieś tutaj postawić? Nie mogę. Oj. Uff, mogę postawić na tym? Na szkle? Nie. Oj. To właśnie nie mam bloków. Ale już sobie kopię. Tu jest jeszcze lucky block. Oj. A, to jest to coś. Dobra, to zbieramy. Jestem słaby w tego bicie. Łuk chyba? Yy, shotgun. O nie. Oj. Ma diamentowy miecz. Aj. To może pogramy na automodzie, żeby mi automatycznie dawało te rundy. A ja sobie wezmę może buildera, bloki. Pewnie dostanę bloki. Nie. Melony. I łuk.
Git. Aj, dobra. Nie mam jak. Więc nie wiem, się szybko trzeba budować tak na skos. I wiedziałem, że on mnie jeszcze tutaj yy, strzeli z łuku, jak no. Albo na przykład śnieżką. Albo czymś innym. Ale dobra. Yy, następny. O kurde, nie. Niechcący kliknąłem E zamiast W. Yy... Dobra. O nie, diamentowy kilof. No, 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 no. To bym zabił. No, kończę. Okej. Pyk, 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 pyk. Skok i lucky block. Git. O, wiedział. No i co teraz? S. No nie aż takie S, ale pewnie za chwilę mnie ktoś tutaj zamknie. No nie chcę, żeby zginąć. Aj. Newsy. Uciekam, bo nie chcę zginąć, bo mam newsy. O! Serio? Takim noobem jestem w tą grę. Że nie doskoczyłem? Bo tam, ta mapa powinna być łatwa. Dobra, zaś nasz fajny snow golemik. Bam! Dziękuję za śnieżki. Aj, no nie. Uff, myśl, myślałem, że tego do otchłani spadnę. No. O. Co?
Dobra, to jest różdżka y, z potionkami. Nie wiem, czy graliście w ten tryb, ale to są takie coś jak różdżki. Więc mm, nie, ludzie nie mogą wiedzieć, co to jest, ale to jest różdżka Splash Potionu, coś takiego. No i yy, więc no, co dostanę? E, Poisona. O, no, no, na pewno, no już, już, no. No, wiedziałem. Aj. Ale kurde, nieszczęście. Trochę. No dla niego fajnie, bo on miał diamentowe rzeczy. A ja nie. <clears throat> Ale to jest rzadkie się z Lucky Bloków. Nawet nie, nie wiem, czy można dropnąć. Ej, co to jest? Widzicie też to? Na płaskim świecie to chyba budowane było. Ogniowy miecz. Jak klikniecie prawym, to taki ogień pokaże. O. I to podpala ludzi. A tak to bić też możecie się. Diamentowy miecz sobie zrobię. To będzie podpalający jeden i drugi, który będzie podpalał. Aha. Takie rzeczy. <clears throat> No, bardzo fajnie. Bardzo fajnie. To może teraz zagramy sobie w... O nie, kliknąłem disconnect. Yy, zagramy sobie na tym samym serwerze, ale mia miałem napisać w sumie hub. Mogłem napisać hub, ale tym razem tak, zagramy sobie tym razem na normalnych Skywarsach. <clears throat> Na solo. I zobaczymy, czy luty z Lucky Bloków są lepsze, czy sk- ze skrzynek są lepsze. Mapa Pokémon jakaś. Yy, dobra. Mieczyk. Bardzo fajnie. Co to jest enchant? Protection. Tu następny. Dobra. Będę... Nie będę taki, tylko zrobię wiadro. Bo chcę sprawdzić, czy dalej umiem. No nie, nie, nie. Nie strzelić mnie! Abraka. No i fajnie, nie udało mi się. Mm, co to jest? Sharpness dwa. Okej. Okej, okej. O, gapla mam. I mam tarczę. Jem gapla.
Następne wiadro. Uff. Też gościu będzie się flexował swoim wiadrem. No, zobaczymy. Dawaj da baby, bo tak się ten nazywa. Taki skin. Dawaj. No i co teraz? No, dziękuję. Dobra. Uuu, diamentowe budki. Yy, więcej stone'a. Aj, ty! Skąd jesteś? Oj, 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 nie, nie. Myszka, nie! Nie, widzie, widzieliście to właśnie? Myszka mi zlagowała. Ja zawsze mam tak, bo myszka mi laguje i wtedy mam takie coś, że... Uj, wiedziałem, że takie coś się drugie stanie. No. Mi się wydaje, że lepsze dropy są ze skrzynek, bo dostałem diamentowe budki. Dobra, to jest minimapka. Rzadkie takie są chyba, bo rzadko takie ja widzę. Ale minimapka. I tu ktoś wybrał normal projectile. Ci, że nie będzie jakieś O P mocne. No, ale no dobra. Y, nic. Wiedziałem, że to jakiś gościu będzie. No, odwal się ode mnie, nie twoja wyspa. A ja mam miecz. No tak. Ale no, nie warto. Nie warto było. Nie warto było z łapki na początku bić. Nie zauważyłem, że miecz ma. Yy, nie ma rzucających. Noc chyba <clears throat> będzie. I nie będzie O P rzeczy. No, nie ma rzucających. <clears throat> Nie ma rzucających, tak jak śnieżki. Jajka. Uuu, no i wreszcie coś fajnego. Diamentowa klata. I siekierkę. Yy, zawsze fajnie mieć. Teraz na górę. Wiadro. Poproszę wiadro. A, tutaj, a tej skrzynki nawet nie ma. Nie. Aj. Mogłem nie budować się tak szybko, tak jak chciałem. O, dobra. Yy, minimapa, na której jest bardzo dużo osób. Bardzo dużo osób. Pierwszy raz taką widzę. To jest chyba jakiś event.
Bo nigdy takiej mapy nie widziałem. Tak, to może być event. Normalne rzeczy mają być. Ci, że basic. Tak mi pokazuje na czasie, nie wiem, czy widzicie. Yy... Ła, nie wiem, czy takie fajne te rzeczy są. Chociaż raz O P. Chciałbym. Yy, gościu tu za chwilę mnie rzuci, pewnie. Ale ja się... Get, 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 get. Ty! S. Miałeś tutaj wiadro. Bardzo. O ja wiedziałem, że za chwilę mi tu ktoś... Co? Co ja tutaj właśnie robię? Mm. E, mamy dziś fajny dzień. Mm, mięsko sobie zjem. Co pewnie też wiadro. Masz wiadro, masz wiadro, gościu tam. Yy, też chcę zrobić wiadro. Jak mnie nikt nie zrzuci z tego głupiego łuku. Yy, hmm. Mm, dobra, może teraz się uda. Please się udaj. Dobra, udało się. Tym razem się udało. Mm, nie, już mam hełm. No dobra, to więcej jedzenia. Cegła. I leci stone. I lecimy tam. O, właśnie tam. No. No nie! Uuu! Co? Nawet nie wiedziałem, że to zrobię. A nawet, nawet mówiłem wam we poprzednim odcinku Survivala, że tego. Nie wiem, czy widzieliście, że nie umiem sobie numerkami tak zmieniać, a nawet zeskrolowałem szybko. Nawet nie wiedziałem, że umiem. Chodź tu! Teraz chodź. Oj, on używał miecz. Dobra, pięć osób, piąte miejsce. To może będzie ostatnia runda. Ale... Em, ta runda będzie bardzo trudna. Gościu... Gościu od razu na mnie pójdzie. Oj. Dobra, mam miecz na początku. Speedrun. Ty, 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 ty. Chodź. No nie, nie. Dobra. To to by było na tyle w tym odcinku. Yy, więc no tak, tak jak mówiłem, to by było na tyle w tym odcinku. Cześć.